Jaja mi się zmiatają, ty. Ej! Kierownica mi odpadła! No tak nie będziemy jeździć tutaj.
Jakimś cudem wylądował. Tu musisz mocno hamować, Navcia.
Zahamowałam.
Ale
ktoś mi zajebał, nie?
Dzień dobry, policja, zatrzymujemy się, czerwony mandacik będzie.
Słucham, mam nas zatrzymać się naprawdę?
Tak, masz naprawdę się zatrzymać.
I co?
I będziemy wracać do pitów.
A nie mogę skończyć okrążenia?
No nie, bo ono i tak nie ma znaczenia.
Ale to nie jest o pole position?
Nie, teraz dopiero będzie o pole position, a potem jeszcze wyścig.
Aha,
To był taki testowy, czy wszystko działa.
Który to jest ten czerwony?
Aha, dobra. Zatrzymałem to. A to Kinga była.
Przepraszam, u jakiego pan był fryzjera? Bo bym też się przeszedł, a mi się podoba bardzo pana fryzura.
Ale ja na Śląsku się...
A, na Śląsku. Oj, oj, odpadło. Człowieku, odpadło mi coś od rowera.
Tak, no mi tu widać, człowieku, no to nie no, panie co, wie pan co? Biorę furę, bierzemy to. K***wa. No to nie biorę.
Bo najpierw mówię, że nie pamiętasz takiej sytuacji.
W sensie mówiłem, powiedział twojej mamie. Rozmawiałem z kimś przez telefon.
Jak się podkładają
O! Co jest?
Okej. Reportowany.
Widzę, że jak chyba gonisz mnie.
Nie mogę zrobić tak, tak, bo jak zrobię tak, tak, to mi się zrobi Marek Mostowiak, albo zresztą czekajcie.
A jakie są w tobie emocje? No bo w końcu w Assetto byłeś pierwszy indywidualnie, nie jesteś w czołówce tabeli. Jak sobie radzisz z takimi emocjami jako esportowiec z krwi i kości?
No, teraz się denerwowałem trochę przy tej gierce, bo ona jest taka, że potrafi troszeczkę z równowagi wyprowadzić.
Nowa klawa będzie potrzebna.
Ale no...
No rozwal tą klawiaturę! Przegrywie!
Żuj torbę, żuj torbę, Cinkrof!
Mówię, tutaj jest ten turniej, to jest przecież chodzi tutaj o dobrą zabawę.
Jest!
Tak.
Gdzie jest bomba? Stary, bomba wybuchnie. Uważaj, uważaj, uważaj. Tutaj może wybuchnąć. Za 3, 2, 1 może wypierdolić. Uważaj, 3, 2, 1.
Ja pierdolę! Ale zjebałem!
Ty, patrz tam.
Mi coś.
Kurwa za...
Nic nie wyszło.
Kurwa! Kurwa jebane! Tak!
No kurwa, nic nie zabije. Pobity na B.
Aha. Oj, kurwa. Kogoś się wysadziłam.
Maciek, Maciek, halo? Halo? Co?
Buongiorno, signor. Oh, no problemo, my friendo.
You know where you can buy weed here?
Weed here? I don't know. I'm just, you know, cocaine, methadone, you know. No, no.
Also nice.
Yeah, but I don't know, to be <laughs> honest, yeah. But enjoy your pizza, bro. Prankowałem, on mówi, że to też może wyjść. Czy ja wyglądam, jakbym ćpał?
Ogólnie chwilę temu mówiłem, że o, coś spadło. Wiecie, co spadło? Mówiłem tak, kot chce mi wyłączyć komputer, więc położyłem telefon na włącznik komputera, żeby nie mógł go kliknąć. Chuj go zrzucił i wyłączył. No ja pierdolę.
Możemy.
No dobra. Nie, jak na pół, jestem mężczyzną, zjem.
Ja jem...
No dobra, no ja jem więcej, ja mam większego kutasa od ciebie i co, kur...
To?
No, nie ta.
Ale nie jaja.
O!
<laughs> To było dobre.
Do you play Valorant? Bardzo dobrze, my friend. Only Counter Strike. Dobrze, dobrze. Młodzież trzeba uczyć od młodych lat. Chcą wyrosnąć na prawdziwych mężczyzn.
Dobra, k***a. Jest! Aaaa! Jestem debilem, k***a. Mamy to chyba! K***a! Jest! Pierdol się! Pierdol się!
No wiesz, kurwa, chcesz czy nie wiesz? Długo się będzie zastanawiał.
Dalej, jesteś kelnerem i masz być kurwa dla klienta.
Dostaniesz, kurwa, bierzesz jakiś
Japońska orężada Ramune.
Tutaj. Usiądziecie razem, bo ten wygląda kurwa żałośnie, tak samo.
Załóż to kurwa na Co się kurwa nie podoba?
Zakładaj to kurwa.
No ale... Ale jak mam kurwa masz.
Normalnie Zdejmiesz mi to?
Nie zdejmę ci tego, kurwa. No. Mam cię nakarmić?
No, jak mam zjeść z tym, kurwa?
Normalnie, kurwa.
No pokaż, no.
Normalnie, kurwa.
No, jak,
Dodrzyj to sobie. Fuj, dotknąłem mu twarzy.
O dziwo, ja właśnie nie lubię dziewczyn, które są jakieś porobione, takie zbyt pewne siebie i wypindrzone, to nie właśnie nie. Jakieś ludzie mówią, że ja lubię jakieś wielkie, wiesz, piersi, silikony.
Ah, yeah. Too short, too short.
I'm gonna push mid with you.
One is pushing A. No jebany się wyspał! Zajebany furlan! No jak on 8 godzin śpi? No jak on 8 godzin śpi, a ja 4! Wyrwę se zaraz chuja z dupy, jak k***wa ich nie zabije. 78, 23.
Hi.
Kobieta? Samica.
<laughs> Ja.
No way. Pierwszy raz rozmawiam z kobietą, Boże. Mamo! Daj screena.
I wylądowałem w kasynie, ale jak mi powiedział krupier mi taki tekst rzucił. I na te moje donaty idą.
Gdzie kupiłeś to szkło?
W internecie.
Za ile?
3 dyszki.
Ile?
Ile? Porządne szkło kupiłem komuś.
Jakie porządne? Przecież to jest zwykłe szkło.
Ale jeszcze...
Ja kupuję za 5 zł na tym. Ale gra do mojego.
A mi folię za stówę sprzedali, co ja kurwa kupiłem? No dawaj jedzenie.
Co dawaj jedzenie?
Bo głodny jest.
Jakbyś już
Gruby jest głodny.
Kto to jest? Co to jest? Ile osób traci życie oglądając Kurwa takiego zjeba?
1000.
Kim ty
Co wy robicie z życiem do kurwy nędzy? Kogo wy oglądacie w ogóle?
Tu Robert Makłowicz. Zaraz będę gotował wielkiego kutasa. Dzisiaj sobie obejrzymy tutaj, jak wygląda no prosie, tak. Nieraz takie prosie gotowałem w swoim życiu. No ewidentnie gruba świnia. Gruba świnia, aczkolwiek kus tego mięsiwa jest naprawdę porządna sztuka, a ja jako człowiek, który zajada naprawdę spore ilości jedzenia, mogę ocenić, że to prosie no ewidentnie się upasło. Ono się upasło. Upaśnięta świnia.
Bo ja chcę kupić, kurde, koszulki i bluzę, widziałem fajną. Ty! Siodełko mi się złamało. Ty.
Kareta, kareta, woźny ma małego fleta. Grzesiek Woźny. Jaki jest skrót od Uniwersytet Warszawski?
Siodełko mi się kurwa złamało.
Kupszon zbanowany, mroczek zbanowany, rower w dwóch częściach.
Czy w dobrą stronę idę? Tak, bo mam tutaj mapę. A może nie?
Szłam w dobrą stronę przez jakiś czas.
Ej, pałac!
Ty kurwa no!
Ja im wchodzę na plecy taki. Oho.
Ej! Pani patrzy. Stoimy naprzeciwko siebie, lekka bujanka jest, mijanka, pach, roll, wchodzisz, tu przychodzisz i po!
Keep your distance, please.
Upa! Kurwa, grę wyjebało! Ty!